Przez Arlandę największe lotnisko w Szwecji przewija się ponad 26 milionów pasażerów rocznie. Alex dostał właśnie informację z kontroli paszportowej, gdzie zauważono nerwowego pasażera. Przyślemy Ci zdjęcie. Dam znać, gdy go wypatrzę. Dzięki. Pa. Dostałem wiadomość z kontroli paszportowej. Pewien mężczyzna podejrzanie się zachowywał i zadawał dziwne pytania. Zatrzymam go i sprawdzę, co przewozi. Wiem już, jak wygląda. Może się tu pojawić lada chwila, więc go wypatruję. Skąd pan przyleciał? Z Bagdadu i Istanbulu. Zapraszam. Dobrze. Rozmawiał pan z celnikami lub policją? Z policją. Znajdę tu papierosy? Nie, dwa kartony. Zerknę. Nie mam papierosów. Popatrzę, co to? Baklawa. I wiele innych rzeczy, tytoń do siszy i kolejne papierosy. Jak podejrzewałem, przewozi tytoń do fajki wodnej i papierosy. Poza tym w spodniach ukrył sporo rozmaitych leków. Odłożę to na bok. Muszę je policzyć i chcę zobaczyć receptę. Dobrze. Mężczyzna szuka w telefonie recepty. To po szwedzku, więc nie jestem pewien, czy to jest recepta. Może to? Nie. To? Pokazał mi pan, nie wiem, które to. Proszę poszukać. To? Nie. Nie ma pan recepty, prawda? Nie. Sztokholm. Do Istat przepłynął prom z Polski. Lars przeprowadza kontrolę pojazdów. Pies? Tak. Jaki groźny. Trzy osoby? Tak. Dwoje dorosłych i dziecko? Dziękuję. Konopie? Tak. Mapan? Tak. Konopie? Papierosy. Witam. Coś do oclenia. Znam szwedzki. Super. Przewozi pan alkohol lub tytoń? Tylko karton papierosów. Leki lub konopie. Skądże? Koledzy przeszukają, jednak pojazd. Dobrze. Wysyłam do Was auto z Polski. Kierowca zna szwedzki. Pasażer jest nerwowy, więc rozejrzyjcie się. Najpierw pojazd sprawdzi maja z psem Pedim. Ta para zawsze wypatruje narkotyków. Muszę tam zerknąć, bo psa zainteresowało tylne siedzenie. Samochód został wprowadzony do garażu, gdzie celnicy przeprowadzą szczegółową kontrolę. Pasażerowie czekają w osobnych pomieszczeniach. Coś tam śmierdzi. I co? Nic nie czuję. Sprawdzę z drugiej strony. Dobrze. Znalazłem. A niech to. Słuchnące filety z kurczaka. Rzuć mi taśmę. Ja bym ich nie jadł. Nie wiem, czy to mięso było wcześniej zamrożone, ale spędziło w aucie kilka godzin. Ciekawe, czy pasażerowie zauważyli jego stan. Niezbyt świeży kurczak. Już nie. Torba. Kompakty. Tony Braxton. Weselne przeboje. Co to? Rany. W torbie z płytami zauważyłem na samym spodzie karton. W takim miejscu często schowane są narkotyki lub broń. Karton może służyć jako podkładka pod płyty, pod którą coś ukryto.